Tematem dzisiejszego odcinka z cyklu Ogród Warzywny będą pomidory. Jakie zabiegi pielęgnacyjne są im potrzebne na przełomie czerwca i lipca? O tym już za chwilę. Zapraszamy. Koniec czerwca i początek lipca to czas, kiedy większość uprawianych przez nas pomidorów kwitnie i zawiązują się pierwsze owoce, jeszcze zielone i niewielkie. Jeżeli wysialiśmy te rośliny wcześniej, na przykład w lutym, lub uprawiamy je w szklarni, jest możliwość zerwania już pierwszych czerwonych owoców. W naszym warzywniku dojrzało już kilka owoców na karłowych odmianach, które delikatnie przewieszają się przez podwyższaną grządkę. Jest to także czas, kiedy dbamy o regularne podlewanie naszych upraw w czasie bezdeszczowej pogody. Dbamy też o odchwaszczanie i nawożenie w miarę potrzeby. Tu przypomnienie, że najlepiej jest podlewać pomidory wodą deszczową lub odstaną. Dotyczy to zresztą nie tylko pomidorów, ale także wszystkich roślin, zwłaszcza w warzywniku. Starajmy się wodę dozować od dołu, żeby nie polewać liści. Ma to szczególne znaczenie w przypadku pomidorów, ponieważ są one podatne na choroby grzybowe. Po ulewnych lub częstych opadach deszczu praktycznie od razu możemy zaobserwować pojawiające się na liściach plamy. Takie liście warto jak najszybciej usunąć. Niektórzy używają w tym celu sekatora, inni są zwolennikami obłamywania ręcznego. Jeżeli decydujemy się na użycie sekatora, dopilnujmy, aby był on ostry, czysty i zdezynfekowany. Ja obrywam ręcznie liście, które się łatwo wyłamują. Jeżeli liść z kolei trzyma się mocno, wspomagam się sekatorem. Usuwamy więc liście, na których widzimy pojawiające się plamy, a także liście pożółkłe. Zazwyczaj są to liście rosnące od dołu, często dotykają one ziemi. I tu przechodzimy do kolejnego tematu, bo warto usuwać nie tylko pożółkłe liście pomidorów, czy też liście z plamami, ale także liście, które zanadto się rozrosły, ponieważ liście dotykające mokrego podłoża nie przesychają, tym samym są bardziej narażone na ataki chorób. Moje tegoroczne pomidory na podwyższonej grządce stworzyły istny burz. Trzeba je przerzedzić od dołu, a także w wyższych partiach, żeby słońce docierało do owoców, które zaczynają się rozwijać. Wycinając liście zdrowe, kieruję się zawsze zasadą, że co za dużo, to niezdrowo i robię to stopniowo. Z każdego krzewu wycinam 2 lub góra 3 liście, żeby rośliny nie przeżyły szoku, tracąc nagle dużo swojej masy liściowej. Za mniej więcej tydzień powtórzę ten zabieg i w razie konieczności usunę kolejne liście, znowu wycinając po jednym lub po dwa z każdego krzaka, aż doprowadzę do takiej ilości ulistnienia, która będzie optymalna. Warto kontrolować ilość liści pomidorów, zwłaszcza w tak gęstych nasadzeniach jak moje, ponieważ im gęściej posadzone są pomidory, tym łatwiej przenoszą się choroby grzybowe z rośliny na roślinę. W przypadku tych upraw najbardziej boimy się zawsze zarazy ziemniaka. Objawia się ona tym, że początkowo na liściach pojawiają się szybko rozrastające się szare plamy.
Potem choroba atakuje łodygi i owoce, aż zamierają całe rośliny. Patogen ten kiełkuje w kropli wody, dlatego częste opady deszczu są dla pomidorów niekorzystne, podobnie jak tak zwane podlewanie od góry. A to nie jedyna choroba grzybowa, która może je zaatakować. Na pomidorach w naszym klimacie pojawia się też alternarioza pomidora, zgorzel podstawy łodygi, brunatna zgnilizna owoców pomidora czy bakteryjna cętkowatość. Jeżeli niepokoi nas wygląd naszych pomidorów, a prognozy przewidują kolejne częste opady, można przeprowadzić oprysk prewencyjny, na przykład naturalnym preparatem na bazie ekstraktu z grejpfruta lub preparatem miedziowym. Jest to środek zarówno grzybobójczy, jak i bakteriobójczy, który jest dopuszczony do stosowania w uprawach ekologicznych. Działanie tego typu preparatu polega na tym, że jony miedzi dostają się do zarodników grzybów chorobotwórczych, następnie blokują ich kiełkowanie i dalszy rozwój. Zawiesinę wodną sporządza się bezpośrednio przed opryskiem, który najlepiej jest wykonać wcześnie rano lub późnym wieczorem w bezwietrzny dzień. Rośliny opryskujemy w taki sposób, żeby zostały dokładnie zwilżone, ale żeby nie tworzyły się na nich krople. Kolejnym zabiegiem na pomidorach, o którym musimy pamiętać na przełomie czerwca i lipca, jest systematyczne usuwanie tzw. wilków. Tydzień nieuwagi i mogą się one rozrosnąć do naprawdę sporych rozmiarów. Wilki to pędy boczne wyrastające z łodygi, z kątów liści. Jeżeli zależy nam na stosunkowo dużych owocach, to usuwamy je, żeby ograniczyć masę liściową naszych roślin. Wtedy nie tracą one energii na rozrost liści, ale przeznaczają ją na tworzenie dorodnych owoców w jak największej ilości. W moich uprawach wilków nie usuwam jednak u odmian koktajlowych o niewielkich owocach. Im o tej porze pozwalam rosnąć swobodnie. Jeżeli zajdzie taka potrzeba, będę je przycinać dopiero w połowie lata. Z kolei teraz nie zapominamy o podwiązywaniu zarówno odmian koktajlowych, jak i pozostałych, zwłaszcza jeżeli prognozy pogody zapowiadają deszcze, burze lub wiatry. W ten sposób chronimy rośliny przed uszkodzeniami, przegięciami lub połamaniem. Uprawa pomidorów nie należy do najłatwiejszych, ale smak samodzielnie wyhodowanych i zerwanych prosto z krzaka owoców rekompensuje wszystko. Życzymy więc udanych upraw i obfitych plonów i zapraszamy do oglądania kolejnego odcinka z cyklu Ogród Warzywny.